Ja zarządzania czasem nauczyłam się pracując w sprzedaży. Bo szczególnie jeszcze, jak nie tylko mamy biznes, ale też chcemy zarabiać pieniądze, czyli chcemy mieć efekty, to musimy mieć jeszcze jedną rzecz, że nie tylko chodzi o to, że potrzebujemy być dobrze zorganizowani. Bo wielokrotnie jest tak, że jak przychodzę szkolić moich klientów, to oni nawet są zorganizowani. Wiele osób ma piękne plany dnia, mają kalendarze, czasami nawet niektórzy pokolorowane, żeby ładniej wyglądało. I naprawdę mogą być bardzo dobrze zorganizowani, tylko że jeszcze oprócz tego, że muszą być zorganizowani, to jeszcze w sprzedaży czy w biznesie musimy osiągać wyniki, czyli musimy zarabiać pieniądze. I jeżeli jesteśmy bardzo dobrze zorganizowani, ale na koniec miesiąca nie mamy tych efektów finansowych albo po prostu no nie zarabiamy pieniędzy, no to i tak w zarządzaniu czasem biznesowym nie jesteśmy skuteczni.